Dzięki wpisowi na Facebooku informującemu o słowach papieża Franciszka, który bardzo pięknie oddał sprawiedliwość położnym, pielęgniarkom i przypomniał, że ten rok od 1 stycznia to jest rok położnych i pielęgniarek. I w tej swojej wypowiedzi papież Franciszek mówił, że położna to prawdopodobnie jeden z najpiękniejszych zawodów. Bardzo przypadło mi to do serca, bardzo przypadło mi to do gustu. Od lat twierdzę, że mimo ogromnego szacunku, który mam do lekarzy, gdzie pięknie, mimo całego zamętu i skomplikowania związanego z naszą polską służbą zdrowia, tylu jest tak bardzo oddanych lekarzy pięknie służących pacjentom. O tych innych miłosiernie nie mówmy. Ale tak naprawdę ktoś, kto raz, drugi, trzeci, piąty był w szpitalu, wie, że szpitale stoją pielęgniarkami, położnymi, jeśli chodzi o ginekologię, położnictwo. Bo przy całym szacunku dla lekarza, który przyjdzie, zbada, wyda dyspozycję, to tak naprawdę opieka i bycie z pacjentem dla pacjenta to jest właśnie w rękach średniego personelu medycznego. I jak dla mnie, przynajmniej jeśli chodzi o Szczecin, to co widziałam we Wrocławiu, w innych szpitalach nie miałam możliwości bywać, ale jest tyle perełek wśród tego średniego personelu, właśnie wśród położnych, wśród pielęgniarek. Mimo zabiegania, mimo przemęczenia, uśmiechniętych, życzliwych, kompetentnych, cierpliwych. Jak gdzieś się dzieje coś innego, to miłosiernie pomijmy milczenie. Ale warto zauważać to, co dobre. A wielki podziw mam dla jednego i dla drugiego zawodu, pielęgniarka i położna. I chociaż nie dane mi było zdobyć takiego zawodu i pracować w tym zawodzie, chociaż jako mama siódemki dzieci, to <laughs> myślę, że w pewnym sensie też funkcję pielęgniarki się spełnia przy tych swoich dzieciach. Przecież dzieci chorują, są najpierw małe, trzeba je pielęgnować i tak dalej. Chociaż nie zdobyłam tego zawodu, ale sercem jest mi to bardzo bliskie. Sercem jestem właśnie przy pielęgniarkach, przy położnych. I zwłaszcza jeśli chodzi o położną, ten moment, kiedy mały człowiek z bezpiecznego łona matki, bezpiecznego, tak, te gdzie były bezpiecznie się tam czuły, gdzie z bezpiecznego łona matki przechodzi w trudzie rodzenia się, przechodzi na zewnątrz. Nowe rytmy, nowa temperatura, nowy rodzaj odgłosów.
I ta położna czuwająca, czekająca, wspierająca mamę. Ta położna, która jest, te pierwsze ręce, które wezmą i przytulą, podniosą maluszka. Także fajnie, że ktoś pomyślał o tym ogłoszonym roku położnych i pielęgniarek. Należy się ta sprawiedliwość. Myślę, że bardzo też należy się zadbanie przez państwo i tu mam nadzieję, że krok po kroku będzie to robione po to, żeby były godnie rozliczane, godnie finansowane, tak żeby młode dziewczęta bez wahania odważały się na wybór takiego kierunku nauki, żeby zostać położną pielęgniarką, nie lękając się, że będzie to równoznaczne z niskim statusem materialnym. Tyle tych refleksji, a zaczęło się od właśnie słów papieża Franciszka, które ktoś chyba z portalu Aleteia zacytował na Facebooku. I dobrze, bo przyznam, że w ferworze innych rzeczy umknęło mi, że ten rok to rok pielęgniarek i położnych. Pielęgniarko i położna, jeżeli widzisz ten filmik, to czuj się serdecznie uściskana. Serdecznie podziękowania kieruję do Ciebie za wszystko to, co robisz. Dobrze, że jesteście. I nie ucieknijcie nam wszystkie z Polski. Trzymajcie się, Wasza Agnieszka.